Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez ucałowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, gdy innym służą. Tęskno mi, Panie. Wierszem Cypriana Kamila Norwida witamy Państwa w rocznicę jednego z najpiękniejszych świąt, jakie przodkowie wywalczyli nam, uchwalając trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Konstytucję Majową. Wielki Sejm czteroletni pragnął ochronić polskie terytorium, pragnął wzmóc waleczność w polskim narodzie. Dwa dni po uchwaleniu Konstytucji najstarszej w Europie i drugiej w świecie, przestała ona obowiązywać, bo sto dwadzieścia trzy lata zaborów i niewoli zakazały obchodzenia tego święta. Zakazały czczenia bohaterów i budowania małych ojczyzn. Wróciła na polskie łono w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, ale jej bytowanie nie miało zbyt wiele czasu, gdyż wybuch drugiej wojny światowej, jej zakończenie, a potem czasy stalinowskie ponownie zakazały obchodzenia tego święta. Nadchodzi rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i wtedy właśnie Sejm i Senat Rzeczypospolitej Polskiej przywraca to wielkie święto do kanw historii. Ba, odkrywa ją ponownie, bo ona przecież z historii nigdy nie odeszła. Słowami Cypriana Kamila Norwida witają Państwa dzisiaj na, myślę, miłym, częściowo sentymentalnym, a częściowo rytmicznie majowym wieczorze Izabela Rybnik, Dariusz Bagiński, I Robert Cesarz. Wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych mów, to wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił przecież Bóg, aby każdy człowiek mógł w niebie się zbudzić.